Mało skuteczne.
Wprowadzane, ale dzieciaki mogą kupić i papierosy, i alkohol. Dopalacze niedawno jeszcze były, a komputer, który jest po prostu bez niego, no jak można dziecku odmówić komputera, skoro ono nie będzie, potem będzie musiało na nim
Nie ma życia bez komputera.
Wiecie, że kiedy, kiedy mm.
pracować.
zrobiłam szlaban mojemu dziecku zupełnie niedawno za ogromne przewinienie, nie mogę mówić na wizji o tym, <laughs> ale, ale rzeczywiście y, tam pojechała po czarnych, to powiedziałam, zamykam Facebooka, absolutnie wyłączam, nie ma komputera, zabrałam e, netbooka, którego ona ma i to był dramat. Ona powiedziała, wszystko, wszystko, tylko nie Facebook, wiesz.
Tylko nie to.
I mam wrażenie, że to tam się też y, y, to, to życie rozgrywa, wiecie, i to życie, jakby myślenie o alkoholu, czy takie podpuszczanie się, bo czasami czytam właśnie różne lubię to, tak?
No ale
I takie właśnie hasła pod tytułem e, używki, e, alkohol i, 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 i seks.
No dobrze, ale zabranie komputera i odcięcie dziecka od Facebooka to nie, to
Nie rozwiązuje
To
nie jest
no
nie jest żadne
problemu.
rozwiązanie.
właśnie, a, a co jest, co może być rozwiązaniem, bo nie...
rozwiązanie, oczywiście, że nie.
Chyba musimy sięgnąć do początku, do tego fundamentu, który, który budujemy właśnie na etapie tego już wcześniej, bardzo wczesnego dzieciństwa naszych, na, naszych dzieci. Wydaje mi się, że traktowanie dziecka jako małego człowieka, który tak samo ma prawo rozumieć ten świat, czuje i dokładnie identycznie wszystko, jest taką receptą na to, żeby później ten dzieciak <clears throat> już jako do, dorastający nastolatek miał trochę więcej, trochę szerszy pogląd na świat. A po co on jest potrzebny? No właśnie po to, żeby komunikować się z innymi ludźmi i nie szukać potwierdzenia własnej wartości, chociażby właśnie w sieci. U niekiedy wirtualnych całkiem znajomych, no bo jeszcze jak mówimy o Facebooku, no to tam się ma jakichś realnych znajomych, bardziej lub mniej, ale są namacalni, tak? Ale są też takie dzieciaki, które szukają potwierdzenia swojej własnej wartości, stąd się biorą ich gigantyczne, yy, nie, to jest jakby ujście dla ich gigantycznych problemów.
Ale, ale brak poczucia wartości jest pewną chorobą społeczną, która mam wrażenie narasta. Między innymi dlatego, że narasta nasz lęk o dzieci. W związku z tym strasznie je chronimy i pilnujemy, co pozbawia ich możliwości osiągnięcia czegoś samemu. Bo nic nie buduje poczucia wartości tak bardzo, jak fakt, że udało mi się coś zrobić, prawda?
A właśnie, a dlaczego my dzisiaj tak rzadko włączamy dzieci do y, życia codziennego? Przecież ja pamiętam, że największą frajdę miałam wtedy, kiedy umazana mąką m, robiłam z mamą pierogi. Y, udawało mi się, nie wiem, y, po- pokręcić trochę w makutrze ciasto, później oblizać to.
I może dlatego, że dzieci są bardzo zajęte, wiesz?
Nie są zajęte.
Yy, są.
My, po, my powodujemy, że one znajdują swoje, swoje zajęcia, bo to wynika z tego,
Ale wiesz, no...
Ale tu jest kwestia zarządzania.
że na początku dziecko, mamo, ja bym chciał.
Nie, nie, ja sama to zrobię. Za którymś razem dziecko już nie podejmie
Bo się pobrudzisz,
Nie poprosi i nie powie, że chce.
próby. Tak, to jest nasza wina.
bo, bo mi przeszkodzisz, tak.
To, że nie mamy kontaktu z dziećmi, to jest tylko i wyłącznie nasza wina. Ja chyba codziennie, każdego dnia, rano jak się budzę, mam za co dziękować. Przede wszystkim właśnie za to, że mam takiego cudownego syna, z którym teraz w marcu, no trzydzieści, trzydziestego marca będzie miał dziewiętnaście lat.
Ile ma lat?
To już jest kawał, kawał chłopaka. I jest nieprawdopodobny. I zawsze mówi mi szczerze to, co o mnie myśli. Zawsze szczerze, no teraz już nie, kiedyś bolało, bo jeżeli ja od syna słyszałam, że wiesz, w tych momentach, kiedy ja ciebie bardzo potrzebowałem, ciebie nie było.
A to musi boleć czasami.
Ja mówię, wiem, nie było mnie, ale wiem, dlaczego to zrobiłaś, tak na osłodę zawsze dorzucał. I tak samo on szczerze wysłucha tego, co ja mam do, mu do powiedzenia, bo wie, że to, co ja mu mówię, to nie jest jakby takie słodzenie. I jeżeli chodzi...
I nie jest też to jego krytyka, tylko najwyżej dotyczy to jego zachowania, rozumiem, a nie jego jako osoby.
Tak, bo on wie, że bezwzględnie, bezwzględnie kocham go ponad wszystko, ale nie zawsze muszę akceptować jego wybory, czy...
No a co robiłaś, żeby na przykład nie sięgnął po, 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 po jakieś... Myślę, że każde dziecko sięga w pewnym momencie, tak? Ale żeby się, nie wiem, nie uzależnił, czy...
Bo to jest największy lęk.
No właśnie, tak, to jest...
Ja wam powiem, że o, o, o nic się nie boję tak bardzo jak o narkotyki.
Nie ma reguły. Po pierwsze, nie ma reguły. Każdy dzieciaczek jest trochę inny. Każdy z nas przychodzi na świat. Mówi się, że jako biała kartka. Nieprawda. Z jakimiś predyspozycjami psychofizycznymi się jednak pojawiamy tutaj na tym świecie. I ja powiem tak. Z moim synem od zawsze y, starałam się spędzać ten czas, kiedy już z nim spędzałam ten czas, maksymalnie różnorodnie, pokazywać mu różne rzeczy, y, zarazić to, go tą ciekawością świata. Y, bo dziecko, mając ograniczony światopogląd i y, wizję tego, co, co, co je otacza, y, ma dużo trudniejszy dostęp do rzeczy, która mogłaby być jego wielką pasją. Bo Wojtek widział, że ja zawsze znajduję sobie jakieś zajęcie. U mnie słowa nudzę się nie ma w słowniku. Mówi, ja nie wiem, jak ty to robisz. Ty byś chyba była na bezludnej wyspie i też byś się nie nudziła. Mówię, tak.
Ale tutaj w takim razie podajesz jeden kluczowy składnik tej recepty do sukcesu, mianowicie, żeby, żeby jeden z wielu, żeby dziecko miało swoją pasję i swoje zainteresowanie.
To nie jest jeden, tych składników jest więcej. <laughs> Tak.
I to jest, to, to się wiąże z tym, o, o czym mówiłam wcześniej, że dziecko, które jest w stanie samo coś osiągnąć, ma zupełnie inne samopoczucie i to już, słuchajcie, przedszkole.
Tak.